Hejka, zbieram się właśnie na kolację z marką L'Oreal, a tak naprawdę nie jest to zwykła kolacja, tylko pierwszy śledzik w tym roku. Um, hej, witam Was w nowym vlogmasie. W ogóle jakieś pół godziny temu ogoliłam pejsa z tej strony, bo z jednej strony mi rośnie, z tej jest wszystko ok. Tutaj taki pejsiur, przy okazji zaczęłam już dotykać skórę, więc tak, tak, najlepsza rzecz przed eventem, ogolić sobie pejsa i zacząć wyciskać pryszcze. Świetnie, Ania. Słuchajcie, w ogóle ten podkład od Yves Saint Laurent All Hours Glow Foundation to jest nowość, to ma, ten podkład ma kilka miesięcy, ja już mam go na wykończeniu. Powiem Wam tak, jak zaczynam się malować, nie jestem w stanie go nie użyć. Odkąd go używam. Nawet mimo tego, że widzę, jak szybko znika i jak bardzo jest mi go szkoda, nie jestem w stanie go nie użyć, bo on tak fantastycznie wygląda na skórze, ale co robię, żeby mimo wszystko ym, trochę przedłużyć jego żywotność? Mieszam go z tym podkładem All Hours. To jest ta klasyczna wersja, ona jest troszkę taka bardziej matująca. Ta jest piękna, rozświetlająca, super wygładzająca, mega naturalnie wygląda na skórze. Użyłam przed chwilą bronzera z Chanel, w ogóle dopiero ostatnio zaczęłam rozumieć jego fenomen. Teraz użyję sobie tego bronzera z Rare Beauty. Szczerze nie jestem jego fanką. Po nim robią mi się plamy, ale już używam i po prostu go wykorzystam do końca. O, taki smoky, brązowy. I jeszcze do tego dam trochę błysku na powiekę. Ta, mas ta maskara od L'Oréal Paris jest genialna. Jak śledzik z L'Oréal, to tylko ta maskara na oczach. Musisz mi dać to poniżej tak jakby linii e, tego, tej sukienki. Że jak usiądę przy stole, to żebym, wiesz, nagle mi plecy się nie objawiły jako dwukolorowe. Ślicznie, jest dobrze. Mamy dziś świąteczną sesję zdjęciową. Właśnie się zebrałam. W ogóle moje włosy kolejny dzień nie dają mi tego, czego od nich oczekuję, ale trudno. Po prostu takie jest życie. Czasami, czasami tak musi być. Nawet nie chce mi się <laughs> o tym jakoś dłużej myśleć. Już nie miałam czasu ich umyć, także to jest to, co tu widzę. Mój plan, żeby Ida poszła spać przed tym, jak będziemy mieć te foty, niestety nie wypalił.
Już Mateusz, to chociaż telefon.
To ty byłaś? Tak?
Nie, już nie.
Ciebie. Wspaniale. Podgięte. O, tak, no. Super.
Pilates tutaj.
No właśnie, komu ja mówię to.
Słuchajcie, jakie piękne dekoracje mamy w domu. To jest po prostu jakiś obłęd. Zrobiliśmy rodzinną sesję zdjęciową. Debora, bardziej znana na swoim Instagramie jako Zielone Plotki, jest, robi przepiękne aranżacje kwiatowe, przepiękne dekoracje. Tak samo dekorowała nam stoły na chrzest Idy i też teraz właśnie mm, przywiozła nam trochę dekoracji do domu. No ja jestem po prostu zakochana, jak to wygląda. A Kasia przy okazji, by the way, Kasia e, robiła nam zdjęcia na naszym ślubie. Uwielbiam vibe tych fot. Tak samo robiła też sesję moją ciążową, już po prostu jak byłam dosłownie ze dwa tygodnie przed porodem i miałam takie, nie ma w ogóle szans, żebym robiła jeszcze jakiekolwiek foty, ale ona mnie namówiła, zrobiłyśmy to i jestem tak na maksa wdzięczna, że mnie przycisnęła, żebyśmy zrobiły te foty, bo, bo po prostu jest to pamiątka na całe życie, do której będę wracała. Te foty też zawisną gdzieś pewnie u nas w domu. Oczywiście sesja zdjęciowa nie obyła się bez płaczu. Kontynuuję ogarnianie chaty. Powiecie, wow, Ania, ładny makijaż, ładna stylowa, fajne dżinsy do sprzątania domu. Słuchajcie, ja po prostu robię to po łebkach, wtedy, kiedy tylko mogę. <laughs> Wzięłam się za prysznic. Tak generalnie chcę ogarnąć chatę przed naszym wyjazdem, bo pod koniec tego tygodnia wyjeżdżamy na wakacje. Słuchajcie, lecimy do Dubaju i uznaliśmy, że to jest taka najbezpieczniejsza destynacja dla nas, jak na podróż z pierwszym dzieckiem. Przede wszystkim jest grudzień, więc pogodowo w grudniu tam jest po prostu idealnie. Nie będziemy się martwić, że będzie czy za zimno, czy będzie deszczowo, w ogóle wywalone w to. Będzie słonecznie i ciepło, na czym <laughs> mi najbardziej zależy. Więc ja robię po prostu wszystko po kolei. Sprzątanie, pakowanie się. Co ja zapakuję dla siebie? Jeszcze nie wiem, nawet jeszcze nie zaczęłam rozkminiać moich stylizacji. Jedno wiem na pewno, chcę w miarę tak ogarnąć dom, wysprzątać go, też porobić pranie, posuszyć to pranie, żebyśmy po pierwsze też mieli czyste rzeczy, które weźmiemy, ale że też jak wrócimy, to żeby ta sterta na mnie nie czekała. Druga rzecz jest taka, że w międzyczasie, jak my wyjedziemy, to tutaj Przyjeżdża moja rodzina, przyjeżdżają moi bratankowie, którzy mają dwanaście i czternaście lat, więc też no po prostu będą goście w domu, więc chcę, żeby też jakoś tak w miarę miło ich przyjąć. Słuchajcie, a propos moich bratanków i a propos sprzątania. Ten sprzęt, w ogóle ja tę szybę przed sekundą, nie wiem ile to trwało, pięć cztery minuty, jak ja ją umyłam z obydwu stron. Ten sprzęt towarzyszy mi od odkąd się tak naprawdę tu wprowadziliśmy. To jest w ogóle moje totalne, sprzątające polecenie. Myjka elektryczna, bez której ja nie wyobrażam sobie życia i, i sprzątania w domu, szczególnie właśnie tych wszystkich szklanych powierzchni, zarówno luster, ale też właśnie szyb czy okien. I słuchajcie, a propos jeszcze Wam taką anegdotę powiem, a propos moich bratanków, przyjechali do nas na wakacje i tak sobie pomyślałam, ja bym im chętnie jakąś robotę dała, taką domową, żeby po prostu trochę mnie odciążyli, ale jednocześnie coś, przy czym oni mogą się sprawdzić. Słuchajcie, powiedziałam im, chłopaki, płacę Wam za mycie okien. To, jak oni wymyli te okna właśnie przy użyciu tego sprzętu, głównie, głównie tego, dlatego że jeżeli chodzi o ten płyn, to zobaczcie, on ma tutaj pojemność około dwieście mililitrów, to jest taki koncentrat, który się miesza z wodą, natomiast przy y, takich dużych powierzchniach, jak duże okna, no to jednak to jest troszkę za małe, więc oni sobie korzystali po prostu z wielkiego płynu. Natomiast ta myjka się sprawdziła tak genialnie przy myciu okien, wielkich okien. Jedyne, co jest ważne, to żeby te okna, szczególnie od zewnętrznej strony, bardzo mocno zlać wodą. Wtedy ten Kärcher, ta myjka po prostu tak wciąga i zbiera tą całą wodę, zostawia te szyby bez żadnych smug. Ja po prostu jak to zobaczyłam, ja byłam w szoku, bo wiecie, o ile taką szybkę tutaj, którą ja mam w łazience, to można sobie w trymiga szybciutko umyć, jednak okna są trochę bardziej takie problematyczne, przede wszystkim ze względu na to, że bardzo szybko od zewnętrznej strony ta woda na nich paruje i one bardzo szybko robią się suche i bardzo szybko robią się smugi. Nie jest to wcale takie łatwe, żeby samemu dobrze umyć te okna. Dwunasto- i czternastolatek poradzili sobie naprawdę genialnie, ja byłam w szoku. Co prawda robili to na raty, całe wakacje, więc absolutnie, wiecie, ja niczego <laughs> innego od nich bym nie oczekiwała. Natomiast y, ten sprzęt zarówno do takich małych łazienkowych powierzchni, ale też do dużych okien jest przez nas przetestowany, zarąbisty. Myjka elektryczna, tak naprawdę to jest ściągaczka elektryczna, która właśnie w tym miejscu zasysa Cały płyn, całą wodę, która jest na szybie. Ten płyn jest zasysany tutaj, potem jak tu się nazbiera, to trzeba to wylać. A druga część to jest właśnie taka część myjąca. Tutaj to jest w ogóle na jakiś taki rzep montowane w ten sposób. Mega łatwe, mega proste. Ja naprawdę jestem gigantyczną fanką tego sprzętu. Ten konkretny model to jest W V siedem Signature Line. On w ogóle, serio, jest sygnowany imieniem i nazwiskiem y, pana Kärchera. Także tak, to jestem ja. O godzinie czternastej dwadzieścia, w momencie, gdy moje dziecko drzemie. Zaraz idę pakować rzeczy, ale czysta szyba w łazience to jest jedna z takich rzeczy, która na maksa mnie satysfakcjonują i w momencie, gdy łazienka jest posprzątana, przede wszystkim właśnie szyba jest taka bez smug, bez tych wszystkich mydlanych zacieków, no to jakoś tak od razu przyjemniej człowiek się czuje, jak tutaj wchodzi i przyjemniej jest się myć, brać ten prysznic, robić sobie ten skincare i to wszystko, niż jak jest namaziane, a dosłownie to cztery minuty i zrobione. By the way, w ogóle a propos intensywności życia, jutro jadę jeszcze do Warszawy na świąteczną sesję zdjęciową, więc tak, to jest moje życie. Jednego dnia latam po uszy z pampersami i kurczę, myję całą chatę. Drugiego dnia robię totalny glam, robię włosy, jadę do Warszawy zrobić sesję zdjęciową. Balans, jakiego w sumie sama potrzebuję. <laughs> Powiem Wam jeszcze tak przy pakowaniu się, że dwa lata temu, jak byliśmy w Abu Dhabi i w Dubaju, to co mnie na maksa urzekło i tak jakby otworzyło mm, moje oczy na inną kulturę, to jest to, że tam rzeczywiście kobiety się ubierają bardziej skromnie, raczej się zakrywają, nawet jak nie mają na sobie full hijabu, wiecie, zasłoniętych włosów, wszystkiego, to mają na sobie albo abaję, czyli taką narzutkę, albo y, po prostu są ubrane tak bardziej skromnie, jednocześnie bardzo classy. I ja też zaczęłam dostrzegać, jak właśnie takie skromne ubiory, w sensie skromne pod tym względem, że nie trzeba roznegliżować się całemu, żeby dobrze wyglądać, albo żeby, nie wiem, mieć jakąś... Ojejku, Bobas wstał. Dobra, Mati tam ogarnie, ja wam... Albo może i nie. Chyba, chyba pójdę jednak, wiecie. Nałożyłam właśnie samoopalacz, jeszcze czeka mnie zawinięcie włosów na wałki, ale chcę zaczekać, aż odrobinę przeschną, bo generalnie mi strasznie długo zajmuje suszenie włosów i co ja lubię robić, to dać im takie piętnaście dwadzieścia minut, żeby one trochę się podsuszyły same naturalnym powietrzem i dopiero potem je suszyć, e, więc zaczekam w międzyczasie.
Odpalam dokument o Diddim. Jestem na trzecim odcinku. Oglądam to tak, wiecie, partiami. Jak tylko mam chwilę, to odpalam. Nic mnie nie dziwi z tego dokumentu. Wręcz już jakiś czas temu miałam podejrzenia, że jednak Diddy jest na maksa zamieszany w te sprawy. Mam w ogóle przeczucie, że Jay-Z też, tylko jest jakoś totalnie tak przez media oceniany jako totalnie czysty, aczkolwiek mam swoje przemyślenia na ten temat. Nagrywa? Nagrywa.
Dobra, i lecimy na
Oficjalnie mogę powiedzieć, że zaczynamy wakacje. Co prawda jesteśmy jeszcze w Warszawie. Przyjechaliśmy wczoraj, żeby sobie rozdzielić tę podróż. Niedługo idziemy na śniadanie i będziemy się zbierać na lotnisko. To jest w ogóle nasza pierwsza podróż z Bobasem, taka zagraniczna, także no jestem ciekawa, jak nam to pójdzie, ale właśnie myślę, że to rozdzielenie podróży na dwa dni jednak było w miarę sensowne, żeby jej też nie zamęczyć, siebie nie zamęczyć. Um, także tak. Nakładam pielęgnację. W ogóle nocujemy w hotelu Bristol. Mati nam zrobił taki prezent mikołajkowy. Łazienka jest absolutnie przepiękna. Żegnam się z Wami. Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Mua. Myślę, że jeszcze przed świętami się zobaczymy.